Właśnie problem takiej działki jest tak.
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście zwanej Minecraft. Co ja tutaj wciskam na klawiaturze, jak widzimy, chyba słońce zachodzi, prawda? No niestety. I teraz ludziska, tak sobie pomyślałem, kurczę, tutaj jak widzimy, już dosyć sporo zrobiliśmy w tym Minecrafcie, nie będę tego ukrywał. Um, tutaj w ogóle mamy świnki, e, byśmy sobie sprawdzili po pierwsze, czy mamy kolejne buraki? Oczywiście, byśmy sobie zobaczyli, czy krowa urosła. Jeżeli krowa urosła, to będziemy tu żyli e, do następnej krowy. Myślę, że możemy spróbować, tak mi się zdaje, że możemy spróbować. Tutaj jak widzimy, bardzo ładnie to wszystko się uformowało, więc nie będę narzekał. Poza tym, to chcę jeszcze zrobić. E, istotną rzeczą tutaj bardzo będzie oczywiście zniszczenie wszystkich niestety bambusów. Z jednego powodu, ponieważ będę potrzebował patyki. Będę... <laughs> Jak to śmiesznie wygląda i tutaj poza tym pozostało parę kawałków drewna, więc będę musiał to wkrótce zniszczyć. E, więc proszę, dajcie mi w końcu pójść spać. Tak, i mogę pójść w końcu spać. Dobra, jak to będzie się prezentowała sytuacja? O, dobra, więc niszczymy na samym początku wszystkie bambusy. Tego dawno nie było. I będziemy tutaj sadzili oczywiście sadzonki drzew. Tak, czyli można powiedzieć, że to co było na początku i po, do tego znowu powracamy. Nie wiem, można powiedzieć, że kurczę, no fajne to było, może nie fajne, nie wiem. Różne mogą być opinie na ten temat. Tak sobie pomyślałem, że powiększymy sobie e, trochę to pole z jednego powodu, ponieważ gdybym to chciał sobie po prostu robić, to bym chciał już tutaj zdecydowanie więcej drzew. Również e, wypadałoby w końcu zrobić coś z tym domem. No, no sami widzicie, jak on wygląda w środku, trochę tragicznie. E, myślę, że pozostanę przy ścianie, bo tutaj po prostu z całej wykonanej z tak zwanego e, kamienia i tutaj nie będzie żadnego problemu, jeżeli chodzi o to. Kurde, ile tego miejsca nie mam. Jezu, mam kobla. O mój Boże, ee. I co mam tam zrobić teraz w tym momencie? Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Dobra, więc sobie wsadzimy tutaj drzewka. I właśnie to jest ten główny problem, widzicie, bo tu są drzwi od domu. Tutaj, tak myślę, zrobimy to w taki sposób, że te tutaj wejście, normalnie tutaj od domu pozostawimy sobie po prostu bambusa, bo bambus tutaj akurat nie jest taki e, irytujący i od tego miejsca będą dopiero e, posadzone drzewa. Więc tutaj na samym początku, o ile sobie to byśmy powiększyli, no tak myślę, że trochę byśmy sobie to powiększyli. E, więc w tym miejscu byłaby ziemia. Dobra, więc tak. E, tutaj dwa bloki. Dobrze liczę? Czekajcie. E, muszę to wszystko tak mniej więcej na oko. To więc tutaj byłaby ziemia. E, więc to by szło w taki sposób. Potem pum, pum. I teraz tutaj kolejna ziemia.
Pum, pum. I tutaj kolejna ziemia. I co to w taki sposób wyszło, co nie? I teraz mamy trzy bloki więcej, tutaj mamy po cztery, e, więc tutaj będzie dwanaście bloków. E, dwanaście bloków, więc myślę, że sobie jeszcze powiększymy. I teraz ile to będzie? Teraz będziemy mieli cztery razy cztery to będzie szesnaście, to się zwiększa o cztery bloki, prawda? O cztery bloki to będzie dwadzieścia. Tak myślę do dwudziestu czterech, więc sobie jeszcze pójdziemy tutaj tak. Yy, teraz będzie po dwadzieścia i teraz będzie dwadzieścia cztery. I ten, o mój Boże, to będzie gigantyczne, no nie będę ukrywał, gigantyczne to będzie. No i będę tutaj chciał zrobić sobie tutaj tak chyba jak w tamtym miejscu, czyli te drewniane tutaj właśnie płotki. Jak to się dziwnie prezentuje. Hmm, mam taki pomysł, abyśmy to zrobili w taki sposób, żeby po prostu na samym początku nie kłaść tutaj tej ziemi w środku. Jak widzimy, ten bambus już teraz rośnie szybciutko od góry. E, więc i tutaj ile było bloków? Czekajcie, bo tylko tu postawiłem, czyli dwa bloki były do przodu, na spokojnie. Ym, czyli to będzie jeszcze, o, to będzie w taki sposób się prezentowało. Więc tak, na samym początku zrobimy może sobie od tej strony. Chyba to tak mniej więcej, nie wiem, poszerzyć. O, tak to można nazwać. E, poza tym też myślałem, e, żeby zrobić piramidę w takim pewnym miejscu. Jeszcze, szczerze powiedziawszy, nie wiem gdzie. Ale mm, tak jak podkreślam, to są dopiero plany. E, piramida, tylko nie wiem jak wielka piramida, w tym jest problem. E, poza tym też tak się zastanawiam, w jaki sposób w ogóle budować taką piramidę. E, czy da się zbudować piramidę w sposób taki, że blok w środku byłby pusty? O ile rozumiecie, o co mi chodzi. Eee, że to po prostu tak jakby nie miał po prostu wnętrza swojego, tak to mogę nazwać. Eee, że, byłby, że byłoby to puste. I jestem ciekaw, czy w ogóle da się coś takiego zrobić. Ty, no powiem wam, że dosyć ciekawie to wygląda, mimo wszystko. E, jakoś ta budowa idzie do przodu. Po, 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 pa, pa. Dobra. I teraz tutaj tak. Ej, nie wiem jak to się dzieje, ale jakoś teraz wieczorem mam chrypę. Chyba mnie łapie w ogóle. Jeszcze dzisiaj to jest takiego, że mnie szyja boli. Nie wiem czego mnie szyja boli. Pierwszy raz się w ogóle spotkałem z czymś takim, że mnie szyja boli. Może to być e, od może długotrwałego tutaj siedzenia, no nie będę ukrywał. E, od której ja tutaj siedzę? Bodajże od godziny dziesiątej rano, a mamy już pierwszą w nocy, czyli siedzę tutaj w tym miejscu piętnaście godzin. piętnaście godzin ciągle na krześle siedzę, no i to może być bodajże chyba szyja zmęczona z tego wszystkiego, też tak może być. Um, więc tutaj może zmęczenie, po prostu, prawda, trzymanie przez jeszcze przez tyle czasu tych słuchawek na głowie, to też pewnie może być męczące dla głowy, prawda? No i również też można powiedzieć, że bardzo krótko śpię, bo ostatnio śpię, e, na przykład chodzę spać godzina czwarta, Ym, I sobie wstaje godzina dziesiąta. To jest niby sześć godzin snu, prawda? No ale jeżeli, no wiecie, no jak na przykład i pójdziecie na jedną noc, e, w taki sposób spać, to jednak, <clears throat> o nie, no wiecie, jedna noc to jeszcze nic takiego, prawda? No ale jeżeli robicie to na okrągło, tutaj coraz mniej snu, coraz mniej snu i te sześć godzin, e, to naprawdę jestem wykończony. E, I tak trochę dziwnie się czuję, kiedy wstaję na przykład o godzinie jedenastej, bo ten dzień wydaje się wtedy bardzo krótki. Ja mam zawsze coś takiego, kiedy obudzę się na przykład o godzinie ósmej, to kurczę, tak patrzę sobie na tę godzinę, Jezu, ale ten dzień jest długi, naprawdę. Albo o godzinie siódmej tak patrzę na tę godzinę, to ten dzień wydaje się naprawdę bardzo długi. No i będę tego ukrywał. Ja mam takie odczucie, nie wiem, czy wy też macie takie uczucie. I to wtedy jest coś pięknego, bo wiecie, na przykład sobie, e, nie wiem, e, oglądacie jakiś film czy coś, e, i potem patrzycie w telefon, kurczę, jest godzina dziewiąta, wow. I macie takie uczucie, że tego dnia wam jeszcze tak długo pozostało. No a kiedy wstajecie o tej dziesiątej, nie wiem, ogarniecie sobie śniadanie, prawda, e, i te, mm, prawda, reszty rzeczy, to nagle tego odczucia już nie ma, że ten dzień po prostu powinien tak długo trwać. E, I to z jednej strony jest trochę przykre. Nie wiem, no ja, ja mam takie odczucie, nie wiem, czy wy macie takie odczucie, jeżeli macie takie odczucie, to śmiało piszcie. E, I no, i tak to właśnie wygląda. To jest pytanie, czy, bo wiecie, tak niby się rozgadałem, co nie? Em, I tutaj wykonuję sobie jeszcze dwie czynności na raz. Tutaj jak wiadomo, opowiadam tutaj sobie historię życia. Em, więc można powiedzieć, że nie mam takiego problemu, żeby mieć po prostu po-, podzielność, e, uwagi. No, e, powiem wam, że zdecydowanie większą, e, zdecydowaną trudność mi sprawia, jeżeli gram na przykład taką strzelankę, e, i ktoś na przykład do mnie mówi coś niepowiązanego z tak zwaną strzelanką, to jednak w tamtej sytuacji jestem taki, jakby to określić, nie wiem, nie mam pojęcia, jestem taki rozbity. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, po prostu chodzi o to, że, e, nie zwracam uwagi na to, co się dzieje wokół i też nie wyłapuję poszczególnych słów. E, dlatego czasem mama mówi, a tego nie zrobiłeś, tego nie zrobiłeś. <laughs> Nie no, ale tak ogólnie rzecz biorąc, jeżeli, mm, gram w coś innego, e, jak na przykład Minecraft czy coś, em, to spokojnie tak zwaną orientację wtedy nie mam i tutaj, e, nie mam co narzekać, taka jest prawda. No jak to wygląda? Ej, kurczę, powiem wam, że to tak teraz na takie gigantyczne miejsce to wygląda za głowa, a patrzcie ludzie na to, jak to się prezentuje. Ja jestem ciekaw, jak to będzie się prezentowało z tego miejsca. Mm, nie wiem, czy mówię, no ale tutaj wiadomo, będę potrzebował wykorzystać naprawdę bardzo dużą ilość rzeczywiście sadzonek drzewa. Em, no tutaj w głównej mierze będzie mi potrzebne drewno. W głównej mierze będzie mi potrzebne drewno, bo będę sobie płotki, a tych płotków potrzebuję, e, na aktualną chwilę dosyć sporo. E, również, no tutaj jak wiadomo, e, zwierząt na dzień, prawda? Można powiedzieć, że aktualnie jest trochę mało. No ale jak wiadomo, z czasem będzie tych zwierząt coraz więcej, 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 więcej. Co będzie oczywiście ludzie skutkowało tym, że będę prawdopodobnie powiększał właśnie pola dla zwierząt. Jeżeli będę poczy-, po-, powiększał pola, y, dla zwierząt, to jeszcze mam tutaj pole manewru, prawda? Bo mam tutaj, e, wyspę, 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 wyspę. Więc tutaj można powiedzieć, że nie byłoby żadnego problemu, jeżeli chodzi o mm, tak zwaną ziemię, bo tutaj jednak chcę zrobić coś takiego, żeby te zwierzęta, e, miały tak jakby odwzorować naturalne, tak można powiedzieć, podłoże. No wiem, że to nie będzie takie do końca naturalne, bo chyba w Minecrafcie no nie da się aż tak odwzorować tego em, realizmu, tak to mogę powiedzieć. Kurczę, Laczek, od kiedy ty mówisz o takich rzeczach w Minecrafcie? Kurczę, to jest chyba pierwszy odcinek, em, kiedy normalnie zaskakujesz wszystkich ludzi tutaj, no. To jest pytanie, czy wystarczy mi sadzonek. I patrzcie, normalnie druga noc zapada, a ja tu na początku odcinka poszedłem spać. Em, i teraz pytanie, czy mam pochodnie? Mamy pochodnie, więc będę mógł sobie tutaj zapalić na spokojnie. I właśnie, patrzcie, jaka ta teraz działka jest długa, co? I teraz się to zastanawiam, czy taka ilość jest wystarczająca, jeżeli chodzi o tą szerokość, bo to niby są dwa bloki, prawda? Więc te drzewa mogą rosnąć tutaj, mi się zdaje, bez żadnego problemu, prawda? No ale jak wiadomo, problem taki... Właśnie problem takiej działki jest taki. <laughs> Czekajcie, jak to się, jak to się właśnie prezentuje drzewo? A nie, drzewo widzicie ma dwa, na dwa bloki. I to właśnie jest, można powiedzieć, że jedna z największych problemów, jeżeli chodzi o to, bo gdybym sobie budował mm, na cztery bloki, na cztery bloki, to wtedy byłoby takie fajne, prawda? Bo mógłbym sobie usunąć jedno drzewo i one by całe znikło, prawda? E, więc można powiedzieć, że coś takiego jest zdecydowanie fajniejszego do e, hodowli, bo tutaj możecie mieć e, pełne, tak można powiedzieć, że pole do popisu, jeżeli chodzi o e, tak zwaną uprawę, jeżeli będziecie musieli likwidować wszystkich drzew. No w takim wypadku, jak macie na przykład tym. Teraz mogę sobie to drzewo na spokojnie ściąć, prawda? Ale ja tutaj chyba zostawię na potem. E, to wiecie, wszystkie te drzewa urosną. Jeżeli te wszystkie drzewa urosną, to, to, to będzie takie niefajne. E, no i będę musiał to drzewo ściąć, to drzewo ściąć, to drzewo ściąć, to drzewo ściąć i tak. Czyli będę musiał wtedy nagle wszystkie drzewa stąd ściąć, a tych drzew jest tutaj naprawdę bardzo sporo. I tutaj ludziska chciałem zrobić jeszcze taką inną rzecz, czyli pójść na tamtą wyspę. E, tutaj właśnie z tym piaskiem i wydobyć tam to właśnie tutaj unikatowe drzewo, bo jednak chciałbym uzyskać sadzonki z niego. E, tutaj trochę bruku mi się jednak przyda, żeby, prawda, nie stracić mm, tamtego właśnie drzewa. E, I mam właśnie wodorosty. Byśmy mogli sobie zaszaleć i robić sobie e, przepalone właśnie wodorosty. E, tylko tutaj muszę poruszyć taką jedną kwestię, że mm, czy mam sianko? Mam sianko, to sobie zrobimy chlebek. E, taką jedną ważną kwestię.
Że jeżeli ktoś się tak bawi, to wiadomo, potrzebuje naprawdę, o nie, potrzebuję naprawdę bardzo dużo tak zwanych materiałów zwanych węglem. I o, małe drzewo, długie drzewo, znaczy wysokie drzewo, małe drzewo, długie drzewo, takie trochę bez sensu. Tutaj ogólnie rzecz biorąc chodzi po prostu o to, że ta uprawa już będzie służyła jako tak z... Jakim cudem to nie posadziłem dwóch sadzonek, co? Ej, powiedzcie mi to, jak to się stało? Ej, powrócenie do tematu, to prawda, mm, będzie to fajne, bo wtedy będę mógł sobie w końcu zrobić naprawdę dużą ilość węgla. Dzięki czemu będę miał tutaj, prawda, patyki, mam bambusy, prawda, będę mógł sobie to przerabiać, więc nie będzie tutaj żadnych problemów. Eee, gdzie są te sadzonki? O, ostatnie pięć sztuk tutaj widzę, że czyli i tam było czterdzieści siedem sztuk, czyli można powiedzieć, że niemalże wszystkie sadzonki drzewa zużyliśmy. Wow, coś naprawdę niespotykanego. Jakim cudem tego nie założyłem? Nie wiem, może tak przez to, że to się zagadałem, tak rozmachywałem tam ręką. Tutaj widzę, że chyba wszystko jest. Tak, wszystko jest. Patrz, jakie złudzenie. Wow, jak to wygląda epicko. O mój Boże. Nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć. Tutaj widzimy jeszcze mamy tyle tego zboża, więc chleba mamy w takiej dużej ilości. To głowa mała. <laughs> Dobra, więc można powiedzieć, że ludziska tutaj, e, jak wiadomo, mamy piękne pole uprawne i myślałem też, żeby zacząć rozbudowę domu. Tutaj myślę, że to będzie fajny pomysł. E, teraz tylko taki mam dylemat, w jaki sposób to rozbudować, bo tutaj jednak mamy takie wejście i mamy tutaj zjazd na dół. Em, czy utworzenie piętra miałoby tu sens? Szczerze powiedziawszy nie wiem, bo to jednak, e, bym nie miał możliwości podskakiwania, więc ten dom trochę jest taki, nie jakby to określić, niewymiarowy, tak? Mogę określić, że jest trochę niewymiarowy. E, albo bym wtedy po prostu podwyższył to, ale to jednak byłaby masakryczna duża ilość e, modyfikacji, albo po prostu bym tutaj sobie rozszerzył ten dom tutaj. Wow, drzewo tu już rosło, kolejne drzewo rosną, bardzo fajnie, fajna informacja. Mm. Ja po prostu sobie ten dom wybudował bardziej w tym kierunku i bym sobie podzielił go w jakiś sposób, też tak może być. Dobrze, i ludziska, ogólnie rzecz biorąc, ja będę się z wami tutaj żegnał w tym miejscu, przy mojej tutaj studzience. Wow, już ile mamy? trzy, cztery, pięć, sześć drzew. sześć drzew znowu dobrze powiedzieliśmy, o mój Boże. Dobrze, moi ludziska, dziękuję ci oczywiście za uwagę. Pamiętajcie, łapkujcie, piękny prostokącik, no i oczywiście z mojej strony to wszystko. Strzała.